Cześć i czołem. Słuchajcie, idziemy z dzieciakami zobaczyć, ile udało mi się wykopać rowu. Tu Tymuś, Tymuś, Hania. Słuchajcie, idziemy na działkę, bo zacząłem kopać rów melioracyjny. Uczę się. Podkreślam, że się uczę na nim kopać, więc nie jest to piękne, ładne i jak już się nauczę, to i tak go jeszcze będę poprawiał. E, ale, ale wam pokażemy, jak te prace się mają. Także słuchajcie, oglądajcie. E, no, taki filmik, żeby już było coś z koparką i z działaniami na działce. No, jak widzicie, w oddali już cała kupa ziemi, bo kopię dość głęboko, gdzieś na od metra dwadzieścia do metra pięćdziesięciu. E, niestety grunt nie pozwala, żeby robić tak, jak chciałem to zrobić, więc kopiemy po prostu tak, jak jest. Tymuś, poczekaj tu na tatę, bo tu głęboko jest bardzo. Słuchajcie, patrzcie. Już tu kopiemy, tak to mniej więcej wygląda. E, no, także ja wam może zmienię, e, zmienię wam na szeroki kąt. O, proszę bardzo. Tak to wygląda. Chodźcie, dzieciaki, tu trochę dalej, jakby tak się zawaliło czy coś, bo patrzcie, jak się zapadam. To jest zapadanie się łapy. Tak samo tutaj. Także no nie jest prosto. O. Nie patrzcie na prostość tego, na zwężenia, bo trochę tam zacząłem trochę za szeroko. Stwierdziłem, że tu te drzewko jest, więc też go nie chcę wykopać. No to tak zrobiłem takiego Esa Floresa, ale tu już mam nadzieję, że, że pójdę, bo do tego drzewka będę kopał taki kawałek, więc mam nadzieję, że to pójdzie w miarę sprawnie. Potem zostanie nam niestety kwestia chaszczy, czyli będziemy musieli te chaszcze powycinać, przynajmniej zredukować je częściowo. No, a wody jest już z dobre pół metra. Także no, jak widzicie, tak to wygląda, jak wygląda. Kopię, uczę się kopać. Widzicie, ta druga strona praktycznie wygląda tragicznie, więc no to wszystko jeszcze, mam nadzieję, będę poprawiał w jakiś tam sposób. Eee, jeszcze nie wiem jaki, jak. Tymusiu, jakbyś mógł trochę dalej, wiesz? No Tymuś sobie wrzuca kamyczki, także słuchajcie, tak to mniej więcej wygląda. Nagram wam, nagram wam, słuchajcie, jeszcze jak, jak kopię. Eee, nie śmiejcie się, bo tak jak mówię, jest to jeszcze dla mnie nowość. Uczę się dopiero, ale mówię, na tym rowku chyba będzie najprościej. Nie wiem, czy to widać, ale jakby ta woda płynie. I teraz pytanie, czy to kwestia wód gruntowych, czy tu przypadkiem w tym miejscu nie ma gdzieś drenarki. Może tak być, może tak być, więc zobaczymy.
Tu jeszcze aktualizacja naszej wierzby. Zobaczcie. Pięknie rośnie, puszcza. Pięknie to wygląda. Także słuchajcie, już wszystko pięknie się zieleni. Więc widać, tak patrzymy już teraz z moją żonką, że rzeczywiście tu i z dzieciakami oczywiście, to większość się przyjęło. Jakieś tam pojedyncze się nie poprzyjmowały. No, proszę bardzo. Fajnie to wygląda, listki. Miejmy nadzieję, że przymrozek im tutaj nie zaszkodzi. No i aktualizacja, że tak powiem, pola. Jak widzicie, w załączonym obrazku zazielenia się. Wszystko fajnie zaczyna rosnąć, także już kiełkuje. Orki też prześlicznie wygląda. Momo pięknie coś zjada. Jak to Momo. <laughs> Także słuchajcie, my uciekamy do domku.